Nie! Witam wszystkich bardzo serdecznie po tym samym odcinku z Feed and Grow Fish na modach. I zagramy sobie dzisiaj na Greacie, na hardzie oczywiście, rybą, która nazywa się Dreul L. Nie wiem, czemu to jest kopia i nie widziałem żadnego Dreul L innego, ale komuś się zwaliła nazwa. Ale to bez znaczenia, ponieważ mamy umiejętność, która nazywa się Turn Invisible over ten seconds if not moving and it's covered by closed terrain. Gówno umiejętność, naprawdę okropna, e, słaba bardzo. Ale mamy za to trzy damage'a, dwadzieścia dwa życia i nawet niezłego speeda. A co do rotacji naszej, wydaje mi się, że jest niezła. Dlatego sobie zagramy tą rybą, tak jest bardzo niezła. Wydaje mi się, że ta ryba nie będzie zła. Wydaje mi się, że nie, nie będzie zła, bo jeżeli ta ryba nie ma najmniejszego H P, ma taki w miarę ok damage na start, plus ma do, dość dużą szybkość i dobrą rotację, to jesteśmy w stanie ugrać wszystko, ponieważ możemy unikać największych drapieżników i nieźle ich kontrować i nawet gryźć ich mocno w pupkę. Aż ugry-, ugryziemy ich tak w pupkę, że przestanie im się chcieć żyć i będziemy mogli ich całych potem zjeść. Tak właśnie działa Feed and Grow Fish na modach. <laughs> A ja witam wszystkich bardzo serdecznie, witam, witam, witam. Jak tam u was dzisiaj? U-, mój dzień jest przespaniały, jak widzicie nawet dnia nie ma, dlatego tak wspaniały ten dzisiejszy dzień jest. Ciemno. Tak. I duże zmiany są, duże zmiany są u mnie przynajmniej w życiu, duże zmiany się dzieją. Czy szczęśliwe, czy nie, nie mam pojęcia, nie wiem jak to nazwać, ale y, na pewno są duże zmiany, na pewno zobaczycie, pewnie y, tło się mocno zmieni za mną. <laughs> Trochę się będzie zmieniało, czy na dobre, czy nie, nie wiem, zobaczymy jak, jak, jak mój organizm to odbierze, jak ja to odbiorę. Y, jeżeli będzie mi smutno, to sorry, <laughs> jeżeli nie będzie mi smutno, tylko będę szczęśliwy, to, y, to sorry. <laughs> Nie wiem, nie wiem, które będzie szczerze lepsze z tych. <laughs> Bo, bo jak będę smutny, to przynajmniej będę się mało odzywał, ale jak będę, jak będę szczęśliwy, to będę dariapę. Dlatego nie wiem, które z tych będzie lepsze, sami zdecydujcie. Ale póki co widzę, że mam naprawdę niezły damage, możemy sobie te rozgwiazdy po prostu jeść z taką prędkością, że to jest super wspaniałe. Patrzcie, no ten level nie leci nam jakoś szybko, nie? Ale to jest dobry znak, bo to znaczy, że nasz level będzie nam dawał dużo punktów. No dał nam trzy H P i jedną trzecią damage'a. Dobra, ten damage nie jest zbyt fajny, ale H P jak najbardziej fajnie leci. Oj, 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 oj. Dobra, problem jest taki, że my nie jesteśmy super szybcy. Yy, nie jesteśmy szybcy, ale jesteśmy zwrotni, tylko że jestem y, totalnym cymbałem i nie wykorzystałem tego w żaden sposób i nie udało mi się. Dobra, ale nas-, następnego tego błędu nie będzie. Ja jako profesjonalny gracz turnamentów Feed and Grow Fish wygrałem już pięć. Zarobiłem tak ogromne pieniądze, że byłem w stanie wykupić cztery budynki, założyłem firmę, sprzedaję teraz nowe gry y, o nazwie y, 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 Pre-, Preproft, tak się nazywa. I ta gra polega na tym, że są klocki, się je kopie i, i dużo ludzi w nią gra. Y, y, Tritnow też taką grę zrobiłem też, też to Battle, Battle Royale, popularna bardzo. Wszystkie ja założyłem, przez to, że po prostu dobrze pieniądze wydałem. <laughs> Tak, tak, to, tak sytuacja wygląda. Jeżeli ich nie znacie, to coś wam nie tak jest, naprawdę, nie, nie wiem gdzie wy żyjecie, ale chyba pod kamieniem jakimś, naprawdę, pod kamieniem po prostu. Oczywiście nikt nie wie, że ja jestem założycielem tych gier, no bo nie, nie przedstawiałem się nigdy, ale teraz się przedstawiam. Dzień dobry, to jestem ja założyciel. Jeżeli chcecie jakieś update'y nowe, coś, to zapłaćcie pieniądze, to będą. <laughs> Dobra, ale <laughs> oczywiście Kopo. <clears throat> Tak, jakby ktoś nie wiedział, bo czasami, czasami tak się dzieje. Wbijamy dru znowu drugi level i idziemy nakopać temu gnojowi, który nam zrobił tą krzywdę wielką. Nakopiemy go, tylko zanim nakopiemy mu, to może jakiś czwarty level bić, no coś na oko czwarty level. Wydaje mi się, że wtedy będziemy mieć jakąś szansę. O, dużo nam walnął Goemon, bo to są jakieś wielkie rybki, ja się ich boję. Kurde, zjadłem jakąś rybę. Zjadłem jakąś rybę. Feed and grow fish. Po co robię jakąś rybę? W ogóle patrzcie, jaki straszny jestem, jak śmiesznie wygląda. Ma takie gały takie... Ma <laughs> takie gały śmieszne ma. Siema. <laughs> Nie, super ta ryba jest śmieszna, podoba mi się. No i tak fajnie tym ogonkiem trzęsie, patrzcie. Wspaniała ryba. Wspaniała! Okej. Rozgwiazda. Ciebie zjem. W ogóle rozgwiazdy, rozgwiazdy się je? Chyba się je, nie? Chyba ludzie jedzą rozgwiazdy. Nie wiem, czemu nie widziałem. A, bo close terrain. O, ale mogę być kozakiem pa... Ej, czemu nie działa teraz? Halo, czemu nie działasz? Ej, zepsuty, no bo ta ryba zepsuta jest. Ej, ty, czy to ty mnie pożarłeś? Czy to nie ty byłeś? Nie, nie wiem, czy to ty byłeś, ale ja cię, ja cię pożrę. O, nie ucieknij mi, o, ale dobrze, że mam takie... Ej, ty gnoju jeden... O, ty... Nie! Jo, pitole! Dobra, dobra, udało mi się, udało mi się. Udało mi się. Uciekłem, oni tam rekin goi. Dobrze, dojedź go, dojedź go, dojedź go! Rozwal gnoja! Dobrze, bij go! Gdzie on, gdzie on? No dawaj, rozwalić, dasz radę! Dobrze! No nie, no, co ty robisz? Walnij go! To, o, te, blisko byłeś. To a nie, nie idźcie do mnie, co? No, co za... Co za łepetyn to jest po prostu. Głową w kamień walnął, zamiast go złapać. Co za typo, nie? Już myślałem, że ktoś zemści się za mnie. <laughs> Nie będę musiał sam się mścić. No a tu jest niebezpieczne miejsce. Tak, tam jest bezpieczne miejsce. Kurde, tam te ryby drapieżne. Kurde, jakie jest mały, bo ja teraz zauważyłem, że jestem bardzo mały. Ale to nie problem. Niedługo będziemy duzi. I planuję zjeść megalodona. Planuję go całego pożreć. Nie, złamali mi nogi, wszystko mi złamali. Dobra, lecę. Jo pitole. Nie, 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 z złą stronę. No uciekłem, uciekłem, jo pitole, co to było? Coś mi walnęło, normalnie połamało mi nogi wszystkie. Jo pitole, co to było, ty? Powalone stworzenie jakieś, agresywne totalnie, o co tu chodzi w ogóle? Powalona gra jakaś. Dobra, idziemy stąd. Ja pitole, ja wyglądam tak strasznie, czemu mnie ludzie biją jacyś? Czemu mnie biją? Powinni się bać mnie, nie bić mnie. No a ty chodź, ty, ty się na pewno nie boisz mnie, bo ty słodziutki jesteś, chodź, chodź, chodź. A jesteś tak słodki, że cię zjem. Chodź tu, cukiereczku. <laughs> Chodź tu, mój cukiereczko, chodź, a cię zjem. Ale pyszniutki jesteś, słodziutki. Chodź, chodźcie pożreć. No nie uciekaj, no nie uciekaj, ty malutki cukiereczku mój, na piękniejutki. Chodź, nam, niam, niam, am, niam, am, niam. No to zagnoję jedne, no nie mogę. Dobra, no, nie, nie, nieważne, nieważne, nieważne. Mam dość, mam dość. Nie, nie. Cukiereczko upoluję kiedy indziej. Zajmę się moimi rozgwiazdkami. Pyszną, pyszną rozgwiazdka.
A, a wracając do tematu z rozgwiazdami. Czy jedliście rozgwiazdy kiedyś? Jedliście czy nie? Powiedzcie mi, czy jedliście. Bo jak nie powiecie, to będę bardzo zły, bo bardzo chciałem wiedzieć. Yy, I chcę, i właśnie jestem ciekawy, i, i, czy, czy, czy to się serio je i jak to smakuje w ogóle, nie? Trochę smutno takie rozgwiazdy szczerze jeść. Ja, ja, ja mnie to ja mnie, jakby ktoś mi dał i nie zjadłbym. Nie, nie zjadłbym. Ja bym powiedział, że ty, ty co, coś głową jesz i tak, czemu taką rozgwiazdę jesz? Przecież to jest Patryk z SpongeBoba. I ty tak po prostu jesz go. Czy ty, czy, czy ogłupiałeś? Ogłupiałeś po prostu. Nie robi się tak po prostu. To jest brak szacunku dla, dla takiej fajnej bajki. <clears throat> Tego ja bym nie zjadł. Ale jeżeli już ktoś, ktoś ma taki brak szacunku, to, to powiedzcie mi, jak smakuje. Przynajmniej. <laughs> Ale smutne to jest. Nie, no, no, smutne. Nie, żal mi tego Patryka biednego, po prostu mi go żal. Nie gadajmy o tym już. N- nawet mi nie pisz, już nie chcę wiedzieć. Ja na, nawet nie chcę wiedzieć, jak Patryk smakuje. No, zawsze taki grubiutki był, pe- pewnie źle smakuje. <laughs> Tłusty pewnie. No, mniejsza z nim, mniejsza z nim. Mamy już trzeci level, zaraz będziemy mieć czwarty, więc fajnie. Już H P nam się zbiera, damage mam cztery zero. Uuu, damage to ładnie poleciał, bo poleciał zero kropka siedem. O, oktopus, dzień dobry. O, ty mi dasz jedzonko, dziękuję ci bardzo. I teraz też mi dasz jedzonko, dobra, dziękuję. Oktopuski mogę zjadać. Czy też, też mi żali, bo są, bo są słodkie, ale no... Tutaj Feed and Grow Fish nie mamy szacunku do nikogo. Tutaj jemy wszystkich, wszystko zjemy. Nawet, nawet pupę megalodona zjem. Nie, nie zostawię ani kęsa, kęsa. Nic, wszystko zjem, w całości. O tak właśnie będzie. Dobra, tam coś dużego pływało. O kurde. O kurde! O kurde! O kurde! O kurde! Dobra, mam prawie piąty level. Prawie. Bo jeszcze jakieś trzy rozgwiazdy albo dwie i będziemy naprawdę mocni. Mamy już cztery kropka osiem dipsa. Idziemy do przodu. Musimy jak najszybciej stać się coraz silni i zacząć polować na porządne rybki. I ja mam pomysł, gdzie pójdziemy, jak mi się trochę więcej dips zwiększy. Tak, tak żeby dziesięć miał. Jak tak, jak tak dziesięć dipsa będę miał. Dobra, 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 zrobię to. Czy, czy ja jestem w stanie tu ugrać? Czy ja to ugram? Kamień! Taktyka na kamień! Dobra, on poszedł do mnie. U, udało mi się. Ograłem go zwinnością moją i moimi umiejętnościami Feed and Grow Fish przez ostatnie czterdzieści lat, jak grałem. Jo, pitole, jestem dobry w tą grę. Wiecie, nawet, nawet, nawet celownik mam w twarzy, taki celownik mam w środku. Jakiś będę szalał z karabinów tutaj. Tak, tak będzie, patrz jak, patrz jak pięknie wyglądam, jestem super piękną rybą. Tak być przystojnym, to kurde, każdy by zazdrościł, co nie? Patrzcie. Ale przystojniak, kurde, ale pewnie wyrywa laski. Wszystkie, wszystkie wyrywa. Nawet chłopców <laughs> wyrywa. Wszyscy, wszystkie wyrywa. Nawet inne gatunki wyrywa. To, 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 już, to, to źle brzmi. Ale, ale co z tego, że źle brzmi? Ważne, że wyrywa wszystkich. Po czym ich zjada. To jest kwintesencja wyrywania. <laughs> Nie, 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 nie wiem o co chodzi, nie wiem o co chodzi, nie, nie mam pojęcia. Mniejsza, mamy pięć kropka siedem dipsa, dużo. Naprawdę dużo damage'a mamy, to mi się podoba. Lecimy dalej, bijamy największy level. Jak będę miał jakiś dziesiąty, to raczej na spokojnie będę mógł jakieś rybki średniej wielkości żreć. No ale tych gnojów jednych, co mnie tam na strzała zjedli, to ja nie, ja nie wiem, ja nie wiem. Mam trzydzieści osiem H P, to by mnie połknął. Po prostu mnie wsadził mnie w nożdża i...
Takie coś zrobił, nie? Z góry przepraszam ten dźwięk, bo pewnie że ludzie go nienawidzi. Akiba, zmień dźwięk tego dźwięku, tak. Zmień go na jakiś, jakiś dziwny, te, zmodyfikuj go. <laughs> Żeby nie brzmiał tak źle. Szósty level. Zaraz będzie siódmy. Farmy się farmy. Aż w końcu będziemy mogli największych gigantów pożreć tutaj połknięciem jednym. To jest nasza misja. Siódmy level! Dobra. Wydaje mi się, że pora na wyko- wykorzystać naszą najlepszą sztuczkę, którą mamy. Kurde, nadal jestem wolny. To jest problem. Puh. Panie Megalodon, co pan tu robi? Nie spodziewałem się pana tutaj. W takich okolicznościach. Nie powinno pana tu być. Tutaj mam nasze ryby, na których często się farmię, ponieważ są bardzo łatwe do wyfarmienia. Problem jest taki, że, że jakieś mało H P ma, to yy, no, można paść, bo one sobie właśnie odpychają za trzy hapsa, co nie? Yy, tylko że to nie jest żaden problem, dopóki ma się przynajmniej właśnie trzydzieści czterdzieści H P. Teraz myślę, że będę nawalał go. Okej, przez chwilę myślałem, że zauważyłem Megalodona za mną, ale trzeba uważać, bo on jak tam zje wszystkich, to będzie problem. Ponieważ on tu przyjdzie, bo on tu... Nie! No, bijem jakiegoś gnoja! Bijem jakiegoś gnoja! Chodź, frajerze. Dojedziemy cię, gnoju. Kurde, ale ja, ale ja mu dipsa biorę! Ale mu dipsa zadaję! No, bijem go. Pamiętam, że on chyba dużo H P miał, ale co mnie to obchodzi? Będę ci bił godzinek będę musiał, frajerze. Dojadę cię. O, jesteś wielki. O, jesteś ogromny. Tylko czemu nie mogę się wgryźć w niego? On ma chyba jakiegoś armora specjalnego, że nie da się w niego wgryźć i on tak lekko odbija, kurde, ale bicie go to jest nie, nieprzyjemność, naprawdę. Eee, on mnie ugryzł i mnie za, za, zabił. Ale wielki krab! Co to? Ale ogromny krab! Ja pitole! Ja pitole! I to jeszcze mocy! No. Prawie mnie krab dojechał! Czemu jestem taki słaby? No co chodzi w tej grze? Nie mogę wygrać nic, no. O co chodzi, no? Krab mnie prawie zabił. Nie no, poddaję się. Panie, panie, poddaję się. To jest koniec odcinka, po prostu robię coś, co jest trochę takim, wiecie, wykorzystaniem gry. Ale co mnie to? Tyle razy zginąłem, że w końcu nic nie ma sensu po prostu. Zrobię to, zrobię to, zrobię to. Idę rozwalić kaszalota. Tak, kasz rozwalimy, rozwalimy sobie kaszalota. Mam dipsa dziewięć kropka cztery. Będę bił z czternaście, może trzynaście, może dwanaście. Ale nie wiem ile tam kaszalot ma A P. Z tysiąc ileś chyba. Możecie sobie policzyć, ile to walnięć będzie, nie? sto czterdzieści? O, coś takiego może. Może więcej. Cześć kaszalot, sorry, że e, widzimy się w takich okolicznościach, ale nie mam wyboru. Niestety muszę eksploitować grę teraz. Zjemy sobie kaszalota i widzimy się, jak ja go zjem, czyli pewnie za, nie wiem, yy, trzydzieści minut. Udało mi się pożreć kaszalota! On chyba właśnie leży. Tak, on już jest martwy i teraz go przegryziemy do końca.
No to też trochę zajmie, to, to też troszkę zajmie. Ale udało nam się wpłynąć kaszalota na ósmym levelu tym, tym, tym czymś. Udało nam się. I teraz się pożywimy nim. Wbijamy z jakiś dwudziesty, trzydziesty level i pójdziemy na większe ryby. Pożremy je wszystkie. Wbijemy na nich jeszcze większe. Albo albo nawet na nie, nawet na nie pójdę. Po prostu pójdę jeszcze raz na kaszalota. Pożrę go jeszcze raz. I wbijemy pięćdziesiąty level. Pójdziemy na Megalodona, tego Protognothona i rozwalimy całą grę. To jest po, no po, poddałem się, panie panie, no poddałem się po prostu. Spadłem już tyle razy, tyle razy to po prostu musiałem od nowa grać i tak dalej, że już nie mam siły psychicznej na to. Wolę stać, klika, klika siedem przycisk myszy i rozwalić postać, która najwięcej expa daje chyba tutaj na tej mapie. Nie liczysz Megalodona, no. I pyk! Patrzcie żarcia. Teraz oczywiście trzeba to wszystko przegryźć. Bo ja tych wielkich tak, tych wielkich kawałków jeszcze jeść nie mogę, ale zakładam, że na dziesiątym levelu już bez problemu będę mógł te wielkie kawały, że te, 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 te prawie wielkie kawały jeść. E, trochę się... Spokojnie. Bo bałem się, że mnie pożre, a nie pożarł mnie, więc jest dobrze. Nie idź tutaj, please, nie idź tutaj. Nie, nie skręcaj, dobrze, nie skręcaj, proszę, daj mi tu spokoju, wiesz, zrobić swoje. Pożreć to wszystko sobie spokoju, dobra. Możemy te wielkie kawały już jeść? Chyba jeszcze nie, chociaż... Nie wiem, nie, jeszcze chyba nie, jeszcze nie. Chodzi mi o te takie nie, nie takie największe kawały, tylko takie duże. O te właśnie, o tutaj, o. Ale chyba, chyba nie mogę jeszcze jeść, tak, chyba jeszcze nie, nie mogę jeść. Za chwilę będę mógł. Oj, dwunasty level, panowie panie. O, już mogę jeść te wielkie kawały, uwaga. Mogę jeść te chyba już największy kawałek. O kurde, co jest ze mną nie tak? Jakiś wielki się stałem, ja pitole, co tu się dzieje? Nad nim co się dzieje już. Mogę jeść te wielkie kawały już? Nie, tych, tych, jeszcze, tych jeszcze jeść nie mogę. Dobrze, przegryźmy sobie to i teraz. szesnasty level. O tak, ale się powiększamy dużo. O, już, może, już możemy wszystko jeść, już możemy wszystko pożerać, każdy kawał mięsa. Jo, pitole, trzydziesty level będzie na spokojnie. Na spokojnie trzydziesty level będzie. Będzie nawet większy niż trzydziesty. A może nie? Może jednak nie większy niż trzydziesty? A nie, będzie trzydziesty. Oj, tutaj. Oj, skręcanie się zrobiło powolne, ale to nieważne. Ale my to pożeramy, jo pitole. Mam mało H P. To jest coś, mam mało H P, mamy duży damage. To jest plus tej, tej, tej ryby. Ale nasze H P jest dość małe. Tam coś zostawiłem jeszcze, ale to już mniejsza. Idziemy po kaszalota jeszcze raz. Bijmy sobie na nim jakiś bezpieczny level. No właśnie nie pięćdziesiąty, bo boję się, że pięćdziesiąty to będzie za mało, będzie mi mało, mało H P. Chcę być jakiś siedemdziesiąty level, coś takiego. Dobra, tylko żeby mnie nie ugryzł, bo on może mi rozwalić na spokojnie, jak mi ugryzie. Kurde, moje skręcanie jest naprawdę słabe teraz. <laughs> Ta ryba nie została stworzona, żeby być tak duża, <laughs> zdecydowanie. Ale proszę nie uciekaj ode mnie, bo nie będę się mnie bać. O, dobra. No to po tobie, z takim dipsem to już szans żadnych nie masz, kumplu. Żadnych, kumplu, szans nie masz z takim dipsem. O, tak.
czterdziesty level. No prawie czterdziesty. A jednak, jednak równo czterdzieści. <laughs> Teraz bijemy czterysta dipsa. Dobra, poczekajmy jeszcze raz. Kaszalota. Tu jest. Ubijmy go jeszcze raz i bijmy sobie jeszcze większy level, żeby być bezpiecznie. Ja chcę mieć przynajmniej tysiąc H P. Najchętniej chciałbym z dwa tysiące mieć. To byłoby w miarę bezpieczne. Pyk! Pyk! No i nara kumplu, dziękuję za levelek, przyda się. Albo i smaczny. Teraz jeszcze raz. Chodź tutaj. Pyk, pyk! To się nie stało. To się nie wydarzyło. To był błąd, to, to był błąd wybierać tą rybę, nie? To, to był błąd, to był błąd. No nie. Jedzenie! Jedzenie! Jedzenie, dobrze, zostało coś dla mnie. Biorę to, biorę wszystko. Moje, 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 moje. Dawaj mi tego expa. Nie waż się tu podchodzić, grubasie jeden, śmierdzący, idź stąd. Nawet tu nie podchodź, to jest moje. Zostawiłem sobie na czarną godzinę. <laughs> To mnie śmiesznie, bo mogłem to zjeść, nie? Zostawiłem sobie na później, akurat się przyda. Idź stąd! Oj, idź stąd lepiej. Lep... Lepiej nie podchodź tutaj. Idź. Ja pitole, już chce mnie okraść ze wszystkiego, co mam tutaj. To jest moje jedzenie, to jest, zostaw to. No, bijam ten level i idziemy upolować go jeszcze raz. Ech. Co tu się odwala, to ja nie mam pojęcia. Dobra, mamy pięćdziesiąty czwarty level. Idziemy pozabijać go jeszcze wiele razy, tak żeby być bezpiecznym, żeby taki kaszalocik nie był w stanie walnąć jednym strzałem i mnie sobie zjeść. My go zjemy tyle razy. O kurde, ale on damage, ojoj. Tyle razy, żeby po prostu być nieśmiertelnymi praktycznie, tak? Tak to zrobimy. Tylko jestem naprawdę bardzo powolny teraz. Jestem super wolny. Nie wiem, czemu ta ryba tak mocno spowalnia z levelem, to jest dziwne. Dobra, pyk kaszalot, chodź tutaj. Bijam tobie setny level, jak bijesz level, to idziemy na Megalodona. Dobra, mamy prawie setny level, tyle nam styknie. W, w ogóle on w ogóle żarcia nie dał, tak, tak, tak mi się przynajmniej wydawało. Idziemy szukać Megalodona i sobie go pożremy. Jestem super wolny, widzicie, to jest, to jest mój speed, to jest mój speed. Tak się ruszam, tak się ruszam właśnie, jak mam taki level. Jestem, jestem wielkim tankiem. No tylko, że mam mało H P, ale mam za to ogromny damage i ogr-, ogromną szybkość ataków. To jest chore akurat. No, nic ze mną raczej szans nie ma, nawet ten pro, protagon, czego tam ma, nie zdejmie na strzała. Mam na celowniku jedno z naszych ofiar. Tu jest ta wielka ryba. O tutaj, gnoju. Ja wiem, że ty nie chcesz się ze mną bić. Oj, ty nie chcesz się ze mną bić po pięć kafli jednym atakiem, ja pitole. Ale dostał. Co za damage. Chory damage. O, ty gnoju jeden. Ja ci dam. Pik, pik. Haha, easy. Easy peasy, gnoje jedne. I co? Byłem, byłem gówniaką rybą byłem przez tyle czasu. I teraz nie ma się ze mną... Co ty? O ty gnoju. O ty...
Nie, mam dość, mam dość, mam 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 dość, mam dość, koniec, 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 wbijam ten duży level, wbijam ten duży level, koniec, koniec po prostu, mam dość, mam dość, wystarczy mi tego. Ta ryba to jest gówno. Tak, taka, taka jest ta ryba, mam jej dość po prostu już. Wbijam duży level, pyk. I no, może, może, może nie o tyle mścić się będę, co po prostu biję duży level, zobaczymy po prostu, jak ta ryba już wielka jest, bo naprawdę mam już totalnie dość. Czemu ona straciła na skrętach? O co chodzi? Ta ryba miała jeden z lepszych skrętności, jaki chyba się da bić w ogóle w tej grze. Straciła z levelem na skrętach, jest w ogóle jakaś super wolna. Nie mam pojęcia, co to się odwala z tą rybą. Po prostu ma dipsa dużego i szybkość taków, to tyle, ale ono w ogóle, nie wiem, jak coś przy głowie i nie jest, nic się to tym rozrobić nie da. Nie mam pojęcia, o co chodzi. Dobra, zobaczmy, jak wielki jesteś w stanie się stać. Mo- może przynajmniej tym będziesz na tyle dobry, tak? Zobaczmy, ile jeszcze, jeszcze. Może lecieć dalej w ogóle. Ona wygląda, ona wygląda super strasznie, nie? Patrzcie, te gały świecące po prostu. No, ona jest super straszna, ale nawet na setnym levelu Megalodon może ją dojechać bez problemu, nie? Znaczy, że po prostu w tyłek wejdzie. Megalodon użył taktyki, którą ja używam na wszystkich, nawet na kaszlota, nie? Zosta- zostałem za swoje, to należało mi się, zdecydowanie należało mi się, wykorzystałem tak jakby może nie o tyle błędy gry, co może jakieś niedopracowania, powiedzmy. E, I, i dostałem za to właśnie od Megalodona. Megalodon mnie wyjaśnił. Spoko, Megalodon, ja, ja jeszcze przyjdę tu, ja jeszcze przyjdę kimś innym po prostu, kimś innym przyjdę i sobie pogadamy. Pogadamy sobie w cztery oczy i ja ci pokażę, jak się używa mojej techniki. O, ja ci pokażę. Jeżeli chcesz używać tego, co ja wymyśliłem, to licz się z tym, że ja ci pokażę jeszcze lepszą wersję tego. Plus ultra! <laughs> Tak, no dobra. Ten, ten to wie, ten wie, tak, dobra. Wbijam większy level, już mam w sumie jakiś... No, siedemset styknie, bo już to jest tak, że już więcej chyba ten level nic nie daje. Bijmy ten siedemset, żeby było równo po prostu. Pyk i mamy czterysta dwanaście tysięcy damage'a. To nie jest jakoś dużo, inny miał więcej, potrafię nawet chyba milion walnąć bez problemu. Size pięć tysięcy, Devour size tysiąc dwieście pięćdziesiąt, bo to takie normalne staty. Jesteśmy tak duzi, tak wyglądamy. Nie powiem, że nie jesteśmy aż tak duzi. Nie jesteśmy. Ta ryba jest bardzo mała i jest okropnie wolna. Patrzcie na to, jak to się porusza, to jest po, po prostu cegła. To jest cegła, gościu! Przecież to jest cegła, jakby nie wiem, jakby nie wiem, grawitacja była inna totalnie, co, co się odwala w ogóle. Przecież to jakby raz machnęło ogonem, to by poleciało na całą tą mapę normalnie. No ale dobra, no, <laughs> tak wyglądamy. To by na tyle w dzisiejszym odcinku. Możecie wybrać, jaką rybą mam grać w następnym odcinku. Wybierzcie proszę jakąś dobrą rybę, fajną rybę, taką, nie, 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 nie taką jak ta. E, oczywiście ty nie wybraliście, ja ją sobie wybrałem, ale no wybierzcie jakąś fajną, e, żebym wygrał i, i mógł być zwycięzcą i czuć się do, dobry. Ale wygrałem, wygrałem tutaj, mam, mam siedemset level, tak? Ja jestem wygrałem. Co z tego, że mody, to się nie liczy, to ważne, że wygrałem. <laughs> Dziękuję wszystkim za oglądanie, oczywiście żartowałem sobie. Bye bye!